Łopatka do cementu, narzędzie dentystyczne, ale i wygodne dla modelarzy, wszystkich, co rzeźbią. Można mieszać tym różny cemencik, kleje, farby, nakładać. Dwie końcówki, jedna druga taka jest. Narzędzie wielkości do dłoni. Tak. Podam później wymiary. Możemy tutaj zobaczyć. Jest ostrość. Jest taka końcówka i taka końcówka. Stal nierdzewna, mocne, do różnych prac naprawdę wygodne. Pomaga tworzyć. Pozdrawiam.